Tutaj jestem instruktorem, który pomaga zbudować wianek z roślin ogrodowych, takie, które rosną w ogródku. Czasami mają pędy sztywne, czyli nie może być to taka technika jak z stokrotkami czy z mleczem. Musimy troszkę inaczej do tego tematu podejść. I kombinujemy sobie w taki sposób, że robimy mały wianuszek z elastycznych takich pędów brzozy albo wierzby i na to dopiero nakładamy materiał kwiatowy. Metodą taką florystyczną, metodą pęczkowania. Czyli w małych pęczkach nakładamy, budujemy dachówkowo, aż powstają wianki. One są cudowne, ogromne, szalone, takie nieokiełznane i chyba w tym jest ich największy urok. Kwiaty mogą być każde, bo nawet jeżeli tą metodą pęczkowania weźmiemy kwiaty, które więdną, to one jakoś utrzymają tą formę. Natomiast w tych ogrodach, w takim wianku sesja fotograficzna myślę, że jest niezapomniana. Właściwie każde kwiaty i każde liście możemy użyć, tak jak kiedyś starożytni używali liści laurowych czy dębowych, tak również my mamy różne liście drzew. Natomiast oczywiście kwiaty dodają tego uroku, ale mogą być to każde, od rumianków, od kwiatów tawuły, lawendy. Pięknie tutaj robi, widzę, że się bardzo podoba kwiatostan perukowców i to purpurowej odmiany i zielonej. Także co komu w duszy gra, mogą to być zioła, mogą to być kwiaty, mogą to być liście, kreacja, tutaj to spotkanie z roślinami, dotyk, zapach, to wszystko ma niesamowite dla nas walory i zalety.